Powiedz mi, stary, co cię tutaj ściągnęło dzisiaj?
Wiesz co, ciekawość, jak to będzie wyglądać, jak będą się no, na listwy walić. Nigdy czegoś takiego na żywo nie widziałem. Jedynie filmiki gdzieś tam na rosyjskich kanałach i amerykańskich, dlatego no, jestem ciekawy, pewnie ty też.
No ja też, ale jak ci się to podobało, to co oglądałeś? Myślisz, że to jest na tyle ciekawe, żeby polską publiczność kupić tutaj?
<laughs> Wiesz co, jak oglądasz coś takiego przez internet, no to nie czujesz takich emocji, po prostu ktoś się uderzył, leży zamroczony. No to jest inaczej właśnie, mnie to bardzo ciekawe, jak to będzie na żywo, jak to będzie czuć, że jest takie napięcie, ludzie patrzą, jest publiczność i nagle jeb, jeb i wiesz, to mnie jakoś tak bardzo jara, ten sam pomysł tego, że tu nie będzie uciekania na przykład po, tak jak, dajmy na to w niektórych walkach MMA, tylko to będą bomby i...
No nie, musisz się nadstawić po prostu i koniec, i czekać.
Tak, tak. Dlatego jestem ciekawy na przykład, jak zawodnicy się przygotowali na to, czy trenowali jakoś, albo wiesz, to jest ciekawe.
A oni będą mieli szansę powiedzieć?
Czy będą mieli szansę powiedzieć, jak się przygotowali?
No, że tak.
No nie wiem, jaki jest zamysł tutaj, czy oni będą jakieś krótkie wywiady robić.
No właśnie, myślałem, że coś więcej wiesz, bo to pierwszy raz jest zorganizowany i chyba wszyscy jesteśmy zaciekawieni, jak to ma wyglądać, nie?
Nie, no to nie wiem, naprawdę, nie wiem. Nie, no to tego nie wiem.
Wystartowałbyś?
Wiesz co, nie wiem, no ja akurat nie lubię, jak ktoś mnie bije takiego,
A znasz kogoś, kto lubi?
no nie chcę już takie pieczenie poczuć na twarzy, ale no nie wiem, no nie mówię nie, no bo może kiedyś, wiesz jak to jest.
Nie wiem. <laughs> Mów dalej.
Znaczy, możesz się znieczulić, <laughs> może ktoś cię uderzyć i...
Ale tu dopuszczają taką formę?
Właśnie też nie wiem, dlatego można podpytać.
Aha. Okej.
To jest dobre pytanie.
No właśnie, no właśnie.
Do włodarzy, <laughs> potężnych włodarzy. Można zapytać się, czy można na przykład jakoś się znieczulić lekko, czy badają alkomatem, czy nie. O.
Alkomatem jak alkomatem. <laughs>
A, no dobra. No to nie wiem, czym jeszcze tam można.
No właśnie. No dobra, no to co? Czekamy i oglądamy.
No oglądamy, jestem, wiesz, podjarany i idę, nie wiem, o której się zaczyna w sumie, o 21 miało być chyba, tak?
O 21, tak.
No to czekamy, to już niedługo, jestem ciekaw, naprawdę.
Dzięki bardzo.